Tak właśnie, Franka.
Ja zawsze sobie nie wyobrażałem mieć żonę, która jest agresywna, przegrywam mecz i przychodzę do domu, jeszcze bardziej na mnie krzyczy niż ja na piłkarzy. No to tego, tego się najbardziej bałem.
Witamy Was spod stadionu żużlowego w Gdańsku. Już za chwilę wielkie sportowe emocje. Zapraszamy.
Sponsorem dzisiejszego meczu jest miasto Gdańsk.
A tu myszka Miki, kojarzy pan?
Myszka Miki? Tak, to chyba z Ameryki.
Chodzi pan na mecze żużlowe?
Nie.
Nie chodzi pan?
Nie.
A zna pan zespół z Gdańska?
No znam.
Jak się nazywają?
No jak? No Lotos.
Мы z Kaliningrada. Kaliningrad.
Emil Sajfutdinow, you know?
Tak właśnie, Franka.
osiem minut do końca potrafiliśmy wygrać trzy dwa. Może to był dramat stulecia. Wtedy nie miałem budyniu w kolanach, tylko byłem taki agresywny, z takim powerem, że piłkarz, widząc mnie z boku, też został motywowany tymi moimi myślami. To, co mam, że jestem silny, że jestem odporny na krytykę.
Dzień dobry.
Ja nie rozmawiam.
A ma pan myszkę Miki? Może chciałabym kupić?
dwadzieścia pięć złotych.
Dobrze, to wezmę, poproszę. Ale na fakturę mogę?
Staram się analizować od razu, wyciągać wnioski.
Dzień dobry, przepraszam, chodzą państwo na mecze żużlowe?
Spreche nicht Polnisch.
A, okay.
Deutsch.
Auf Wiedersehen.
Auf Wiedersehen. Do widzenia.
Żużlowcy mają najlepszych kibiców.
Z Zielonej Góry.
Nie, w ogóle. Wszyscy żużlowcy są najlepszymi. Siatka i żużel to mają najlepsze, najlepsze kibice. Są.